Adriana, co ty tak odgapiasz ode mnie?
Co odgapiam? Trzepię jajka, jak ty.
A też będziesz robił omlet?
A to tylko z jajek można zrobić omlet, przepraszam?
Dzień dobry, mróweczki!
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Przed nami ostatnia konfrontacja z marką Galicja. Tym razem menu wegetariańskie za 50 zł dla trzyosobowej rodziny. Oceniane będą
Wygląd!
Pomysł!
i smak.
Moi drodzy, i mamy jeszcze dla Was zabawę. W komentarzach pod spodem napiszcie Wasze propozycje dań wegetariańskich, a dla najlepszego pomysłu, dla jego autora, mamy przygotowany designerski czajnik od firmy Galicja. Warto również nadmienić, że pod koniec tego odcinka Wiesiek wejdzie pod to koło, zakręci nim i będzie żaru. O nie, Joker. To by oznaczało, że wtedy jest twist i ja będę żarł. Rób omleta!
O czajniku to miałem ja powiedzieć. Wygracie czajnik designerowski.
Designerowski, designerowski. Właśnie dlatego tego nie powiedziałeś, nie? Designerski. Beł.
Chcesz wygląd? Czyli będziesz robił jajecznicę. <laughs> Słuchajcie, Adrian jest najlepszy w jajecznicy. Oglądajcie odcinek bezglutenowy, zobaczycie, jakie tam wyszły pyzy! I mamy jeżowca. <laughs> Co to kur... <laughs>
Daj im się pokąpać. Idź stąd.
A na końcu jajecznica. <laughs>
Chodź, chodź, chodź do mnie z kamerką. W tym samym odcinku bezglutenowym zobaczycie też perełkę ze słodkimi pieczarkami, nie? A tymczasem przygotowuję swój specjał, <laughs> czyli jajecznicę z dodatkiem pieczarek, a także szczypiorka. Moim tajnikiem, jeśli chodzi o jajecznicę, jest to, że cały czas ją mieszam. Dzięki temu ona ma taką kremową konsystencję. I pamiętajcie, że jak robicie u siebie w domu jajecznicę, to nie ścinajcie za mocno żółtka, bo to w żółtku jest najwięcej składników odżywczych. Białko się ścina, a żółtko takie, wiecie. A, przyszedłeś zobaczyć.
Wiesz, jak to wygląda? Jak skrzek żabi w jeziorze, taki wiesz. Ale weź to zrób, żeby to wyglądało do ludzi, wiesz.
Idź stąd.
Słuchajcie, ja to po prostu bardzo proste śniadanie. Zapiekam tutaj pomidorki. Mam tutaj wybełtane jajeczko z solą i odrobiną pieprzu i zrobię omlecik. No i tyle. Ale zobaczymy, jak Adrianowi wyjdzie jajecznica. A jest mistrzem, mówię wam.
Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj oczku. Na raz, na dwa, na trzy, voila! A tak. To jest leśna uczta, a to jest jakiś pastisz.
Dobra, za wygląd 5-5, przepraszam.
Można, a można.
Nie musicie to zobaczyć, słuchajcie, musicie naprawdę. Ty to masło szpachlą nakładałeś?
Tak, Wiesiu mnie uczył na metamorfozach. Dobrze posolone?
Mhm. Naprawdę pyszne.
A tutaj mamy pani Magdaleno omleta z uśmiechem. Czyli tutaj mamy pomidorek, jajeczko, no i tutaj tak, dekoracja też jest bardzo ładna, można ją schrupać.
I taka pomidorowa uczta.
Z takim uśmiechem dla pani.
Dobre?
Bardzo dobre. Mhm. Tak, no więc tak, smak 5-5. Nie będę tutaj oryginalna.
Razem zakręcimy kołem, nie śmiej się. <laughs> I pomysł.
Pomysł. <laughs> Powiem wam, że z tego szerokiego wachlarza kuchni wegetariańskiej obydwoje wybraliście jajka.
No jest.
Tylko z innymi dodatkami.
No wiesz. Ale pokazujemy, że mają szerokie zastosowanie, poza tym na śniadanie są zdrowe.
No dobra, ale umówmy się. 3-3.
Remis. Jestem usatysfakcjonowany. Dobra, chodź, zjemy tam, nie ma co dyskutować.
Adrian, ja coś czuję, że my idziemy łeb w łeb.
To nie czuję, że wystarczą proste obliczenia matematyczne. Ty 5, ja 5, ty 5, ja 5, ty 3, ja 3. 13, 13.
Już przestań, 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 tylko rób.
Co robić na obiad, chłopie?
Ja, słuchaj, robię ryż z warzywami.
A nie sushi?
Chyba ciebie będzie sushiło po tym. Nie, ryż z warzywami. Gdzie sushi? Wegetariańskie? A ty co?
Ja, proszę pana, robię krem z brokułów. To będzie creme de la creme. Z dodatkiem oczywiście innych przyzwoitych i zdrowych warzyw. Robię grzanki, żeby to trochę wzbogacić.
Adrian, powiedz mi jedną rzecz, że tak szczerze, improwizujesz trochę, bo ja tutaj tak powiem ci, że naprawdę tak.
Wiesiek, to jest pełna improwizacja. Powiem nawet więcej. Moim zdaniem całe te konfrontacje zmuszają do improwizowania, nie?
Panowie, ile jeszcze mam czekać?
I ja to już pani Madziu powiem pani, że to było takie w takim tym, nie? I on jak szedł, to mi nogą tak o. Jest to nagrane, jak to się rozwala.
A czyli generalnie ta postać miała taki wyraz twarzy.
Właśnie się...
To jest krzyk mucha!
To jest zdziwiony.
<laughs> To jest krzyk mucha.
To było nawiązane, to jest nie, postać jest tutaj nawiązuje do Japonii, bo tam w Japonii tacy no, ryż jedli, o może tak, albo sadzili. No i tutaj chciałem takiego szoguna <laughs> zrobić. Czyli to się nazywa zdenerwowany szogun.
Ja pierwotnie chciałem zrobić krem z brokułów, ale ponieważ wyjątkowo składniki nie chciały ze mną współpracować, obrałem inną strategię i zrobiłem mus brokułowy, rzecz jasna na słono, ozdobiony grzankami.
Wow, no brzmi to co najmniej.
I nic mi się nie rozjechało.
Dobra, no to co, próbujemy, tak?
A może najpierw estetyka. <laughs>
Estetyka, póki jeszcze tutaj.
Powiem tak, szogun jest jedyny w swoim rodzaju.
Szogun jest ładny, no.
Dlatego 5 za estetykę. Dla pana, no też bym powiedziała, że piątka za estetykę, bo to jest, ładnie to wygląda, no po prostu ładnie to wygląda.
No jeżeli on ma piątkę, no to nie wybaczyłbym innej oceny.
Teraz próbujemy.
Dziękuję. Jak?
No twarde. Wszystko twarde, mimo że mus, a jednak twardy.
No jak mus to mus, no.
O, na pewno warzywa są miękkie.
To jest naprawdę smaczne.
No, dziękuję.
4.
Dziękuję.
To jest naprawdę twarde. <laughs> 2.
Pomysł?
Pomysłowość. To powiem wam, że dawno się tak nie uśmiałam, bo nie popłakałam się dawno ze śmiechu. <laughs> Dosłownie popłakałam. Więc pomysłowość piątka i piątka. Brawo panowie.
Kolacja, wszystko rozstrzygnie.
Dziękuję. Dziękuję pani Madziu, dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.
Co? Pusto, nie? Zobacz u niego.
No, też nie jest za bogato, ale coś trzeba z tego zrobić.
Co, Wiesiu?
Ja, słuchaj, dzisiaj, wiesz co, no, trochę się przeliczyłem z pieniędzmi, a ty?
No jak sam widzisz, już na nic innego nie starczyło, tylko kanapki.
Słuchaj, powiem ci, w sklepie sięgałem głęboko do kieszeni, nie było nic, nie było i tutaj jest, no, jest jak jest, ale z tego coś się da zrobić. No, ja robię pastę jajeczną, a ty?
Ja robię kanapeczki. Przez chwilę też myślałem o paście jajecznej, no bo przecież wykorzystywałem jajka do śniadania. No ale stwierdziłem, że no może wystarczy już Magdzie. I dlatego zrobię kanapki z twarożkiem. Wiosennie, przyjemnie, smacznie. Twoje zresztą też jest dobre. No i trzymamy się w konwencji. Najważniejsze było dla mnie to, żeby zmieścić się w 35 zł. Wygrałem paragony?
W ilu?
35.
Żartujesz?
Zobaczysz.
Kanapkowa kolacja.
No ale...
Prawdziwie po polsku. Ja nie mam pytań w ogóle.
No właśnie, na to liczyliśmy.
Słuchajcie, najważniejsze, że to będzie dobre. Tutaj oczywiście też wygląda.
Czuprynka.
Cały uśmiechnięty odcinek. Dobra, ale ja próbuję. No, pasta z twarożku.
Twarożek jak twarożek, no.
Twarożek jak twarożek.
Szału nie ma. Pasta jajeczna.
Tu widzę, pasta jajeczna.
No to <laughs> też szału nie ma.
Nie, ale fajne jajko zrobiłeś, bo widzę, że nie ugotowałeś ich tak zupełnie na twardo, a jednak to żółtko takie delikatnie rozlewające się.
No ale dlaczego tak mówicie? No słuchajcie, w takim razie oceny. Oczywiście za smak to wygrywa, czyli 5. Dla pana 4, no bo to jest bardzo smaczna pasta.
Dziękuję.
Ale jednak nie tak smaczna jak ta, bo ta jest doskonale doprawiona. Estetyka. Wiesiu, no ja cię docenię, no doceniam, doceniam.
No ja to chyba... Doceń.
Piąteczka.
O, dziękuję panu.
3.
Dziękuję.
Dobrze.
Jednak ta pietruszka tutaj, taki dressing, no też ładnie.
I pomysł?
No i pomysł 3 i 3.
Konfrontacje to super pomysł. Bardzo chciałbym podziękować firmie Galicja za taką możliwość.
Szczerze od serca, pierwszy raz miałem okazję w ten sposób się pobawić, pogotować i pewne rzeczy robiłem naprawdę pierwszy raz. Mam nadzieję, że Szogun mi zapewni zwycięstwo i chwycił za serce panią Magdę.
Wieśka Szogun zrobił furorę. No i wcale się nie dziwię, no bo jak możesz zareagować, kiedy na talerzu zobaczysz takiego szoguna? Ja bym się bał jeść. Wiesiu,
Ale że co?
nie mam dla ciebie dobrych wieści, bo ja zmieściłem się w budżecie. 45 zł 69 groszy.
I na ostatnie zakupy wydałem 50 zł 23 grosze.
Nie, no to ja bym uznał chyba, że też zmieścił się w budżecie.
No bym tak...
Jest 50 z przodu?
Jest.
Jest 50.
No jest, no ale to też jakby było
Czyli zmieściłeś się.
Czyli nie masz minus 10, ale ja mam plus 5, bo jednak mniejszy paragon.
59, no to...
Pasuje? Dogadani. A teraz niech maszyna zlicza punkty, bo my już za tym nie nadążamy i za chwilę się przekonamy, kto zakręci kołem niefortuny.
Panowie, czy ja wam już mówiłam, że idziecie łeb w łeb?
Tak, my to wiemy od samego początku.
No, to ja mam dla was teraz taką informację. Podsumowując punkty, okazało się, że macie ich dokładnie tyle samo, zatem obydwoje kręcicie kołem.
No nie! <laughs> To nikt nie kręci kołem!
Tak! Remis!
O Jezu!
Proszę bardzo.
Gratuluję i dziękuję jednocześnie. Ty pierwszy?
Słuchaj no.
Kręć. Ja pierwszy? Dobrze.
Dawaj.
Uwaga!
Raz kozej.
Zadanie dla mnie.
Ja odczytam.
Jak Joker, to masz dwa zadania.
O.
<laughs> Ale było blisko głowa.
To jest naprawdę remis! I na tym kończymy konfrontację!
Wasabi! Wiesiu, twoje zdrowie.
Ale to on wyjdzie nam na zdrowie?
Wyjdzie, to jest chrzan taki japoński po prostu, nie?
Z japońskiego.
Na raz, na trzy.
Na dwa.
O!
Czujesz to?
O!
Na pierdziu.
O!
A może jeszcze po jednym?
O! Stary, aż mam dreszcze.
Nie, ja to czuję tutaj. <laughs> To co? <coughs> Mamy to wszystko.
Tak.
Chodź. O, ja odprowadzę kolegę, żeby się nie...
Cięcie.
I tym sposobem kończymy konfrontację z firmą Galicja. Mamy nadzieję, że Wam się podobały. Pamiętajcie o naszej zabawie. Czekamy w komentarzach na Wasze propozycje dań wegetariańskich, a najciekawszą nagrodzimy designerskim czajnikiem od firmy Galicja. Zostawcie suba, kliknijcie w dzwonek i nie przegapcie kolejnych odcinków na naszym kanale.